Dzień dobry widzowie, dzisiaj jesteśmy razem z Hipcią na najlepszym serwerze polskim, czyli Majestic R P. I jeżeli wy chcecie z nami zagrać, to oczywiście link do pobrania gry <laughs> macie w opisie. Przy użyciu kodu serferu przy rejestracji otrzymujecie pięćdziesiąt tysięcy dolarów za darmo oraz Majestic Premium na siedem dni za free. Od razu prześcigacie innych na starcie, a możecie z nami zagrać po prostu tak jak tutaj koledzy, co się spotkaliśmy, strzeliliśmy fotę. Po prostu gramy tutaj z ludźmi, którzy grają na tym serwerze. Link będziesz miał do pobrania w opisie. Ty przerobiłaś tę furę jakoś jeszcze bardziej?
Nie, nie mam pieniędzy, nie dałeś mi.
Ale ona zajebista jest ta fura.
No ja wiem, tylko potrzebuję pieniędzy. To zrobię jeszcze ładniejszą.
Ty palisz, co nie?
Mhm.
A jak się mama swoja dowiedziała, że palisz?
Jechałyśmy gdzieś autem i mi powiedziała, że widzieli mnie jej znajomi, że palę.
O, przypał i co?
No i tyle.
I nie powiedziała ci, córusia, niszczy swoje zdrowie, nie rób tego?
Nie, bo sama paliła i uznała, że skoro mam piętnaście lat i palę, to jeśli nawet mi powie, że mnie paliła, to i tak będę palić.
A po co zaczęłaś palić, jak miałeś piętnaście lat? Ty patusiara byłaś.
Nie, zaczęłam palić, jak miałam dwanaście.
Co ty gadasz? Naprawdę?
Mhm.
Ale to chciałaś się popisać?
Nie.
<laughs> Musiałaś się odstresować po szkółce. A, ja ci muszę zapłacić. No chyba, że w końcu nadszedł ten dzień, gdzie nie muszę ci zapłacić. Jesteśmy kolegami.
Rozmawialiśmy wcześniej o tym, że zapłacisz mi za jedzenie i ja już zamówiłam maka.
Ile ci wiszę za tą wspólną grę naszą?
Tyle co zawsze.
siedemdziesiąt pięć złotych.
To pięćdziesiąt. Chyba bym we mnie przyjechał.
No dobra, może być. Hej koleżanko, ta miętowa koszulka idealnie pasuje. Kuźwa. Hej koleżanko!
Siema.
No powiem ci, że ta miętowa koszulka idealnie pasuje do tej różowej spodnej.
Mówisz? Też tak uważam.
Słuchaj, może podałabyś mi swój numer telefonu?
Kogoś głos mi przypominasz.
Betty, dasz sto dolarów, bo wysłałem ci
O Jezus, daj mi spokój, nie daję pieniędzy, wypadł.
Ale
Ale jak nie dajesz pieniędzy, to możesz podać numer telefonu, słuchaj.
Ty masz głos do jednego człowieka podobny. Ja nie wiem, czy czasem nie jesteś tym, kim ja myślę.
W sensie?
Nie, nie jesteś youtuberem chyba, nie?
No nie.
A,
Ale kiedyś streamowałem, a co? A, a lubisz...
mówisz?
A lubisz streamerów?
Nie, nie, nie. Po prostu jednego oglądałam, bo u niego w odcinku jestem i po prostu przypominasz mi.
Kiedyś streamowałem. No chyba wiesz, że to ja.
Chyba ta.
Przypominasz mi głos trochę Serfero, ale to nie ty jednak.
To podasz numer?
Napisz mi swój i zadzwonię.
Nie, ja znam te wasze numery, nie zadzwonisz już do mnie.
No to nie.
Aha, <laughs> no to znara. Okej, dostałem kosza, PogChamp. Często hipia dostajesz kosza?
Raz dostałam takiego porządnego.
O kurde. A wiesz, że ja nigdy nie dostałem kosza?
Ja dostałam raz i to tak niedawno. W sensie w ciągu roku tego teraz to było jakoś.
O, smuteczek. A ja, ja raz musiałem dać komuś kosza i wiesz, wiesz, że mi było przykro, ja się nie czuję z tym dobrze. To jest smutne, ale musiałem.
No ja już dałam trochę więcej.
No ale ty jesteś dziewczyną, to trochę inaczej.
No.
To zazwyczaj chłop podbijają, nie? Dziewczyny nie muszą podbijać.
No tego to już nie wiem.
A co, a ty podbijasz?
Mhm.
No ty bardzo ładnie dzisiaj wyglądasz, a czemu do mnie nie podbijasz?
No bo Odrzucasz mnie.
A, czyli to ode mnie ten kosz, okej. Czułaś się przeze mnie odrzucona.
No prosto. Ale spoko, później wyślę zdjęcia z mojej sesji. To było bardzo ładne.
C c jakiej sesji?
No bo miałam zdjęcie zrobione wczoraj.
O, to możesz podesłać, no. Jestem ciekawy. Dobra, dawno nas nie było. Gdzie? Proszę państwa, w kasynie. Chcesz stuningować swój samochód. Jaki jest najlepszy i najszybszy sposób na zarobienie pieniędzy?
Poker!
No nie, blackjack.
Blackjack!
O dobra, mam sto dwadzieścia tysięcy żetonów, czyli milion dwieście tysięcy. I teraz, jeżeli zrobię dwa miliony, to ci daję bańkę. Starczy ci bańka na tuning?
Chyba nie.
Dobra, to dam ci dwa miliony. A sam w ogóle mam na koncie milion. Już tylko. Jestem biedny przez ciebie. Jesteś bardzo pieniężnochłonna.
Ale ja też mogę zagrać z tobą, czy to będzie bez sensu?
Nie, możesz usiąść koło mnie i mi kibicować. Zagramy tylko dwie gry, po pół miliona. I naszym celem jest zrobić dwie bańki.
Aha, bo ja pieniędzy nie mam. To ja nie mogę zagrać.
No nie masz...
Daj mi trzy tysiące.
Bo ty nie masz chyba tego levela.
Nie, mogę, ale nie mam pieniędzy.
Ja sobie zagram jedną gierkę i ci zaradam. Dyszka, okej. Dyszka. I ja mam dwudziestkę. Klasa. Chyba że ona będzie miała blackjacka. Dobra, stop. Ja już nie chcę. Dziękuję, dziękuję. No jest, dobra, bańka wygrana. Teraz słuchaj, dam ci pół miliona i teraz zależy od ciebie. Jak wygrasz, to już stąd wychodzimy i mamy bańkę profitu. Chodź ze mną.
Ty, a ja w ogóle widziałam, że strasznie dużo osób pisze, że ja mam OnlyFansa w twoich komach i że mają linka.
No, słucham.
I...
Masz?
Masz, masz jakiegoś grosika do dania?
No właśnie nie mam.
Masz.
Ja się zastanawiam, skąd oni mają mojego linka, którego ja nie mam.
Ale pod, to po, co? Pamiętam, jak w twojej wyszukiwarce był OnlyFans Sign In.
Ale ja wiem, ale ja nie mam. Ja konta nie mam.
To po co robiłaś Sign In?
Ja mówiłam ci, że mam tylko konto, jak miałam nagrywać e, ten filmik z Shibari, ale nie mam konta ogólnie.
Mylisz się trochę ze zeznaniach, bo teraz mówisz, że miałaś wrzucać jakiś filmik z Shibari, a wcześniej mówiłaś, że chciałaś tylko obejrzeć koleżanki profil.
Tak. Tak, z Shibari.
A bo ona tam miała wrzucić twój profil, yy, twój filmik.
Tak, tak.
I ile ci miała zapłacić za to?
Nie miałam mi zapłacić.
No to bez sensu cię wstawiać na OnlyFans, jak nie masz z tego kasy. Czy ty uważasz, że wtedy byś czuła się spełniona? O co ci chodzi?
Tak, ale w każdym razie ludzie piszą, że są moje gdzieś, że wstawiam na OnlyFansa półnagie zdjęcia i ja się zastanawiam, gdzie są moje półnagie zdjęcia.
Na Instagramie. <laughs>
Ty, ale ja słucham, bo ja, ja, ja piszę do nich, wyślijcie mi linka i nikt mi nie wysyła.
No to dobra, puścimy to na YouTube'a i czekamy, aż ktoś ci wyśle. Podejdź tutaj, wróćmy do kupowania żetonów.
No i nie mogę mieć więcej niż pięć tysięcy żetonów.
Nie możesz mieć więcej niż pięć tysięcy.
Nie, poczekaj, bo muszę mieć co? Nie mogę kupić więcej niż przed trzecim poziomem. Muszę mieć trzeci poziom.
A, no to walić. To nie, to nie możesz.
Ale, ale nie mam pieniędzy, daj mi pieniądze.
Ale no nie możesz i tak, ty możesz grać po pięćdziesiąt tysięcy dolców.
Ale mogę zagrać za pięć tysięcy!
Dobrze, Jezus, ile chcesz do tych pięciu tysięcy? Masz, masz, idź se kup, a ja idę rozegrać twoje pół miliona, czy będziesz miała na auto.
No ja idę z tobą rozegrać.
Żetony kup! Żet...
Mam, mam cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt żetonów.
Ale tam trzeba mieć pięć tysięcy, że minimum.
Ja pier...
A więc stawiam pół bani. Jeżeli teraz wygram, no to pieniążki trafiają do ciebie i tuningujesz sobie furę. A ty pięć tysięcy wrzucaj.
To ja postawię czterdzieści pięć.
A i bo szybko, bo zaraz się odpali. pięć tysięcy, masz pięć sekund!
No staram się, nie mogę!
No stawiaj! Nie, dobra.
Dzięki, super.
Ja nie wiem, jak to się robi.
No pięć tysięcy musiałaś postawić. O, mam dychę.
No przecież postawiłam.
Dobra, mam dychę, pa. Dobieram. I mam dwudziestkę. I koniec. I... Kuźwa. Wygrana! Essa, no i masz dwa miliony dla siebie. Ej, zbieram na leczenie ślimaka. Drogie. Proszę wpłacać dolary.
Kastracją?
Przepraszam, pa, czy pan nic zbiera na leczenie ślimaka?
Tak, tak, tak.
A, a co jest temu ślimakowi?
No, ogólnie to ślimak y, jest bardzo chory i jeśli nie przeprowadzimy mu kastracji, to może umrzeć niestety.
Samo mi się auto naprawiło.
A, no to dobrze, to bardzo przykro mi słyszeć taką sytuację, to ja wpłacę tu panu.
O, dziękuję bardzo panu.
E, a jaki jest kod promocyjny najlepszy w ogóle?
Serfero, Serfero oczywiście.
A, no i syjemka, dobra.
Nie znam innego kodu lepszego niż ten.
No to koledze się należy, słuchajcie, pieniążek dorzucimy mu.
No oni Serfero tam. O, dziękuję.
Gdzie kto gra w kościomy? Gra w kościomy, kurwa.
Ja panu dziękuję.
Halo. Halo, kto gra w kości?
Proszę tą stówkę, co pan chciał. Oby, oby wyzdrowiał ślimaczek.
Dziękuję, dziękuję.
Miłego dnia. Dobra, jestem Hipcia, musiałem uleczyć ślimaka. Jedziemy do mechaniora, tak?
Nie, wpierw rejestrację musimy zrobić.
A, dobra. Ej, wiesz co? Jak pierwszy raz kupiłaś tę furę, to mi się nie podobała, a teraz jak jest taka potuningowana, to jest uważam, że pierwsza piękna. Jak tam było w Gdańsku, Hipcia?
Ja się... Ciepło.
Tobie odwala od pieniędzy, słuchajcie widzowie, Hipcia była najpierw we Włoszech sobie na wakacjach, potem sobie pojechała do Gdańska, potem pokazuje mi, że ma całą szafkę piw, teraz sobie kupuje pizzę, no po prostu ona żyje życiem luksusowym. Chciałbym po prostu tak żyć jak ona. Trochę ci zazdroszczę, wiesz?
No to trzeba było zamykać.
Nie zaprosiłem mnie.
To cię zaproszę.
Dobra.
Nie ma problemu.
Dokąd tym razem?
Możemy do Łeby i do wy... na Wydmę iść.
Ej, a jedziesz na jakiś festiwal rapowy?
Nie, bo ja nie słucham polskich raperów, ale będę na Poland Rock.
Eee... No, to nie, to się nie spotkamy.
No chyba że na inną imprezę chcesz, ale tam już nie wolno nagrywać.
A jaka to jest impreza?
Zamknięta. W sensie...
A co tam jest takiego innego niż na normalnych imprezach w klubie?
Pogadamy o tym, jak się zgodzisz, żeby ze mną iść.
No to dobra, no zgadzam się. No i teraz opowiadaj.
Zarejestrowałam swoje auto.
No zgodziłem się, dawaj, opowiadaj, no. Co tam jest fajniejszego?
Nie, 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 to musisz już prywatnie się zgodzić.
Poza odcinkiem. Okej, okej.
A gdzie, czemu to nie jest nałożone?
Bo ty teraz musisz ukucnąć i to nałożyć.
Potrzebuję śrubokręta.
Nie mam śrubokręta. Dobra, dawaj, idziemy do sklepu po śrubokręt.
Gdzie śrubokręt mogę kupić?
W sklepie spożywczym?
O, on na pewno ma śrubokręt, zapytaj się.
O, pa, jaką furę zakosił, złodziej. A on może mieć śrubokręt, no.
Panie, panie ma śrubokręt?
Kuźwa, co to za holowniarz bez śrubokręta?
A gdzie, który to sklep, no?
Tu, tu, no ten czerwony, no.
Ty, a umiesz drzwi zamykać?
Dobra. Ej, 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 ten, strzelaj w niego! Oddawaj, oddawaj furę! Rozstrzelaj go, Hipcia, strzelaj do niego, strzelaj w niego.
Jak do niego mam strzelać?
No karabin masz! Dawaj furę, złodzieju!
A tam go atakuje ten, czerwonym autkiem. No i zajebiście, ukradł nam samochód, no.
To chociaż... A jak to odzyskać?
No nie odzyskasz już, ukradli ci, oni to teraz sprzedadzą.
Nie, dlaczego?
No bo sprzedają te samochody.
Nie, od... ja chcę mój samochód!
Tak. No to musimy go rozstrzelać, więc kupuj ten śrubokręt i tak nie masz już do czego przy, przyczepić tych tablic rejestracyjnych. Dzwonię po taksówkę, go będziemy taksówką gonić. Albo ten czerwony, zatrzymaj tego czerwonego, on nam pomoże.
Czerwony!
Pomóż nam!
Wsiadajcie, wsiadajcie.
Otwórz bagaż, otwórz bagaż. Goń go, stary, bo ta fura wiesz ile kosztowała? Jest! Dawaj, nie, dobrze! O! Dawaj, dawaj, Hipcia, wysiadaj, wsiadaj do auta, wsiadaj szybko do auta! Wsiadaj, Hipcia! Wsiadaj, Hipcia, do fury, odjeżdżamy!
Jak to się otwiera?
Wsiadaj! Otwórz, L! <laughs> Odjeżdża!
Raja, to bez tablic fura, dawaj, to nie, to fioletowe bierzemy.
Jedź, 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 jedź!
A nie strzelali, strzelali,
Jedź! Nie, czekaj, jeszcze ja, czekaj! Jedź, jedź, czekaj, jedź!
Szybciej!
<laughs> Dobra, jedź, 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 jedź! Policja, jedź, jedź, jedź!
A na łapach
Ej, czemu, czemu chcieli ci zarekwirować furę?
No bo nie mam rejestracji!
A no to szybko montuj. O, no i klasa, masz.
Mam.
Dobra, jedziemy. Ty, dupa mi się jakaś pcha.
No wyrzuć ją.
No to ty chyba musisz zagadać do niej.
Mordo, wysiadaj albo cię zastrzelę.
Masz problem?
Strzelaj, strzelaj.
Się?
Ty, bo co, bo ruda i to gorsza?
Tak.
Aha.
Ej, niemiło mówią Hipci.
Teraz mi przykro.
Panie Fibowcu, ta bruda pani groziła mi śmiercią.
Nie, nie martw się już, ja go wysadzam.
Ale proszę pani, eee, bez
Broni.
Zakuj ją.
broni, bez broni, proszę pani.
No proszę ją zakuć, to jest nielegalna broń.
Ona ma ciężki karabin, proszę pana, ona ma ciężki karabin, ona ma
Wsiadaj!
Zakuwam pan, panią lewo, prawa.
ciężki karabin.
Proszę ją
O, nieładnie tak.
O, i co to, co to ma być, co to ma być?
E.
Kuźwa, ty jesteś nienormalna, ty masz nielegalną broń. <laughs> Pali się cały reportaż, pali cały parking żeś spaliła. Hipcia, ty jesteś nienormalna. To jest F B I, a ty, a ty masz nielegalną broń ode mnie i pójdziemy siedzieć i ja, i ty.
Nie wiedziałam, że jest nielegalna!
No jest nielegalna, bo nie masz licencji na broń.
A powiedziałeś mi?
A ty jesteś zakuta teraz siedzisz.
No.
Musimy cię jakoś odkuć.
A czy trzeba?
<laughs>
Ja nie narzekam.
To, to co, nagry nagrywamy ten film, tak?
Wiesz, ja nie narzekam.
No rozumiem, rozumiem.
Aż się chyba zaczerwieniłam. Co?
Nagrałem cię bez kamerki.
Para pa pa pam.
Ja pierdzielę. Widzowie będą wkurzeni fest. A ja ci mówię, że ty tak ładnie dzisiaj wyglądasz. Dobra, widzowie, odpalam wam uwagę kamerkę Hipci, której w ogóle nie nagrałem. <laughs> Co za debil. Uwaga widzowie, proszę bardzo, oto jest Hipcia, o której mówiłem dzisiaj, tak bardzo ładnie wygląda. Dobra widzowie, no to przepraszam was, dzisiaj odwaliłem numer. Tak Hipcia się prezentuje dzisiaj, no niestety błędy się popełnia, błędy się zdarzają, nie włączyłem nagrywania drugiego ekranu, na którym jest Hipcia. Yy, także zostawcie dużo łapek w górę pod tym filmem, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem. Hipcie zaprosimy na kolejny odcinek już z kamerką, cały będzie odcinek, jeżeli będziecie tego chcieli.
Bo dzisiaj Hipcia, no i patrzcie, jak się ładnie wymalowała, ale no nie wyszło niestety. Majestic możecie pobrać na dole z linku w opisie. Tyle od nas, widzimy się w następnym odcinku. Serfero to marka, narka. No i klasa. W sensie klasa, no nie klasa, to obciach. Po prostu obciach dzisiaj.